Dobra, wcześniej stało tam biurko, teraz stoi tutaj. Tutaj sobie dywanik walnąłem, no i mamy już też zieloną ścianę. Zobaczymy oczywiście, jak to będzie wszystko się sprawować. To biurko, które przyjdzie, będzie aż dotąd gdzieś, więc tu zostanie takie małe przejście i będzie git, myślę. I jak się obsługuje te aparaty? Halo? Siemano, z tej strony Buzkaa. Jak widzicie, znajdujemy się oczywiście w moim pokoju. Tu kiedyś stało moje biurko, teraz stoi sobie w innym miejscu, zaraz wam to oczywiście pokażę. I w dzisiejszym odcinku jedzie traktor za oknem, ale nie o tym chciałem powiedzieć. W dzisiejszym odcinku złożymy sobie biurko, które zamówiłem, czyli biurko firmy Bekant. To sieć stój elektryczny, zobaczymy, czy to bajer, czy nie bajer. I będę musiał tutaj, słuchajcie, sobie to studyjko ogarnąć. Na ten moment no, wygląda to tak, jak widać. Kabel management nie jest tutaj bardzo dobry. Tu mamy poklejone taśmą Freeza lampę, która mi tutaj oświetla stanowisko. Swoją drogą ta lampa jest mega mocna, kozacka, z taką regulacją jeszcze wziąłem sobie. No i w sumie co? No musimy się wziąć za robotę chyba. Musimy tutaj wszystko... Po pierwsze <laughs> muszę pozbyć się tej taśmy. Nawet nie wiem, gdzie jest jej początek. Tak, żeby mi ta lampa nie spadła. Też, bo to był taki problem, że to się wszystko przekrzywiało. I ja to pokleiłem, słuchajcie, taśmą. Tak tymczasowo. A wiecie co, ja muszę odstawić sobie kamerę, bo to jest statyw, którego chciałem użyć też do nagrywania. No i muszę po prostu to rozebrać. Dobra, to mamy zdemontowane, więc będę mógł sobie użyć już statywu tak jak się należy, czyli po prostu będę mógł go użyć. I musimy odłączyć sobie tutaj, słuchajcie, wszystkie przewodziki od komputera. No i mamy odłączone wszystko, więc... Kurczę, czekajcie, muszę zmienić jedną rzecz. Dobra, słuchajcie, teraz plan jest prosty. Ten komputer położę sobie tam koło kosza na śmieci, koło tego miecza minecraftowego i to całe biurko przesunę z powrotem w to miejsce. W ogóle nie przejmujcie się tym, że te ściany wyglądają tak, jak wyglądają, bo ogólnie w tym pokoju to w realu wygląda trochę lepiej, na filmie pewnie będzie wyglądać gorzej. Jest tutaj trochę problem z wilgocią, ale na szczęście się to już ogarnęło. Jest tej wilgoci mniej tutaj, bo wywaliłem właśnie łóżko. Tam jak widzicie już wisi nam nasz piękny green screen. Tu jest lamo jeleń. No to będzie ogarnięte. Tylko no słuchajcie, ze względu właśnie na naszą sytuację tutaj, jak na razie nie chcę brać żadnej ekipy, żeby to robić samemu. No tak średnio szczerze do remontów.
Chociaż w sumie czemu nie? Tylko ja bym chciał tutaj zrobić ogrzewanie podłogowe i tu jest tego typu problem, że ja się na tym nie znam, nikt się w sumie u mnie na tym nie zna, bo nikt w budowlance nie pracuje i nie wiem, jak to zrobić, więc chciałbym kogoś wziąć do tego, żeby to wykonał po prostu. No ale no niestety, na razie sobie muszę to odpuścić i jak będzie tylko taka możliwość, to pewnie będzie tu remont, bo na przykład pokażę wam jedną rzecz taką ciekawą. Mam tutaj lampkę, która się urwała na górze i ona sobie tak tutaj wisi. No cóż, a światło z drugiej strony nie działa. I przykleiła mi się taśma Freeza. Także cóż, ja się biorę do roboty i miłego oglądania. Możecie zostawić łapkę w górę, jeżeli podoba wam się tego typu content. Pamiętajcie o tym, bo to bardzo ważne. No i cóż, mam tutaj blat, tu są nogi i taka poprzeczka. Natomiast nie spodobała mi się pewna rzecz. Słuchajcie, tutaj mój instynkt detektywa podpowiada mi, że to są <laughs> ślady butów. I mam nadzieję, że wszystko z blatem będzie ok, ale to się dowiemy tak naprawdę za chwilę. No i tak wygląda ten blacik. No na razie leży na ziemi, więc nic ciekawego, ale sami możecie zauważyć, że jest większy od mojego obecnego biurka i tu. Jak widzicie, blat wygląda w ten sposób. Nic mu się nie stało na szczęście, więc chill. Musimy otworzyć jeszcze te dwie paczuszki i zaczniemy go montować. Oczywiście trzeba go tutaj wziąć. Tak delikatnie. Mu się nic nie powinno stać. O. Sobie położyć, bo mamy tutaj powiercone dziury i w te dziury będziemy musieli coś wpasować. Coś tutaj przykręcić. Gira numer 1. I gira numer 2. Powiem wam szczerze, że całkiem solidne są i dosyć ciężkie te nogi, więc myślę, że będzie git. Dobra, mamy jeden jakiś kij. Nie wiem, czy mamy kogoś tym pobić, żeby dostać resztę części, czy... Ech. O Jezu! Wypadek przy pracy. I teraz mamy taką szynę i tą szyną będziemy łączyć jakby te nogi w całość. Czyli na początek w ten sposób musimy sobie to połączyć. Ja myślę, że bla tu bla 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 się nic nie stanie, jak będę po nim chodził, bo leży sobie płasko, więc mam nadzieję, że nie pęknie.
Więc cóż, przykręcamy. No trochę tego składania jest. Fajnie by było sobie zrobić tak na przykład pstryk, żeby było złożone, nie? Dobra, zostało mi pozakładać jeszcze tylko jakieś takie coś i... O, właśnie. I tą kierownicę od skutera, skuter Kida i będzie chyba poskładany. No słuchajcie, żeby przekręcić na końcach te nie wiem, listwy, coś takiego, musiałem użyć wkrętarki. Co prawda ona ma już ze sobą naprawdę wiele, przeżyła trochę budowy i innych tam ciekawych rzeczy. Natomiast sprawuje się dosyć dobrze coś. Natomiast słychać już tutaj, że wkrętareczka powoli się poddaje, więc pewnie niedługo niestety się skończy. Ale no naprawdę dużo zrobiła i na pewno zarobiła na siebie, także spoko. <clears throat> I teraz tak, muszę wziąć całe to ustrojstwo i położyć już na blacie. Jak poskręcam to razem z blatem, to praktycznie już będzie gotowe. Zostaną kwestie tego właśnie wieszaczka na kable, żeby to ustawić i podłączenia tych wszystkich kabli i zobaczenia, czy to w ogóle będzie podnosić i opuszczać się. Więc no cóż. Ju, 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 kolejny update i słuchajcie, udało mi się tam wszystko ogarnąć. Zostanie mi tylko podłączenie prądu i to jest dosyć proste, tu jest taka wtyczka i ją tutaj należy sobie jakoś włożyć. O, to jest zapięte i z drugiej strony robimy to samo. O tak, o. Kurde. Ciężko się trzyma kamerę i o, równie nagrywa. No i tu mamy zasilacz, ogólnie ten zasilacz będzie tutaj. Chyba to nie gra w ogóle różnicy, z której strony on sobie będzie, bo zauważyłem, że ten jakby podnoszenie jest chyba regulowane tym, że zasilacz daje prąd do jednej strony i potem tym drugim kablem wszystko się synchronizuje i po prostu łączy, żeby one w równym czasie się podnosiły, no bo wiadomo, jakby jedna strona się podnosiła szybciej, druga wolniej, wszystko by z biurka mogło spaść. No i muszę założyć to jeszcze, żeby było o, w ten sposób. Tam są takie gumki, można je naciągnąć. I to całe biurko, jak będę podnosił, to muszę je wywrócić w stronę green screena.
Bo tam sobie dam takie inne te kołeczki, żeby mógł sobie też w razie czego ściągnąć i jakieś kable tam popychać. Zresztą zaraz to będziemy robić oczywiście, bo wszystko będziemy tutaj montować. Dobra. Udało mi się to postawić, udało mi się to wszystko zmontować. Tutaj mamy pilocik, jeszcze nie jest przykręcony, bo <clears throat> nie wiem, w którym miejscu dokładnie będę chciał go sobie przykręcić, tak żeby było mi wygodnie. I teraz możemy się bawić. Cały czas się zastanawiam odnośnie tego, czy mam postawić komputer na biurku, bo ja bym chciał, żeby on był na biurku, bo ma taką fajną szybę, a przez większość czasu jak go mam, czyli już 3 lata, to no niezbyt widziałem ten środek, ale jest całkiem sympatyczny. Także... O, trochę zakurzony jest oczywiście. No, natomiast myślałem, żeby go tu postawić. No zobaczymy, bo trochę miejsca jednak zajmuje. Zobaczcie tutaj jego bebechy. Dobra, więc teraz trzeba przynieść monitory i muszę zdecydować, czy będę tam, czy dwa postawię sobie monitory, czy może trzy. Zobaczę jeszcze, bo możliwe, że zrobię sobie tak, że jeden będę miał nad drugim i tu postawiłbym sobie trzeci. Byłoby to dosyć wygodne rozwiązanie, tak jak myślałem, bo nie zajmowałoby to aż tyle miejsca. No natomiast muszę zobaczyć jeszcze, jak to wyjdzie. To w sumie może zaczniemy od takich najprostszych rzeczy. Ja sobie wezmę podkładkę, myszkę, klawiaturę, takie wiecie. Dobra, kolejny duży update, jako że trochę mi się śpieszy, nie ukrywam, i jestem umówiony na pewną pogadankę, to muszę mieć sprawny komputer, więc nie nagrywałem dokładnie wszystkiego, co robiłem, no bo nie mam na to czasu za bardzo. Natomiast duży update, już stoją monitory, stoi też komputer, który postawiłem sobie tu. Na razie zobaczymy. Na razie jeszcze nie przykręcam tych pałąków, <laughs> nie wiem, tych uchwytów właściwie. O Jezu, tu przejdę, to jest wszędzie taki syf, ale no na razie to robię, więc będę sprzątał dopiero jak skończę. I na ten moment to wygląda tak. Tutaj mamy router, tu będzie interfejs od audio, chociaż go dam bardziej chyba z prawej strony. Monitory i biurko już jest złożone, także fajnie to wygląda dosyć. Mam nadzieję, że uda się to w miarę szybko skończyć. I tym pięknym akcentem mamy już wieczór. Ja tutaj już odpaliłem komputer, wszystko śmiga. Będziemy robić ostatnie rzeczy. Wiem, że tu jest mega ciemno, więc wyglądam tak, jak wyglądam. Po to będziemy właśnie instalować lampę. I ostatnie rzeczy, które nam zostało zrobić. Wiem, że tu nadal jest burdel, ale jeszcze tego nie sprzątałem. Uwierzcie mi, że posprzątam. Stwierdziłem, że przycisk właściwie od sterowania tym przekręcę sobie tutaj, ponieważ będzie mi to tak fajnie fitować, że tak powiem. Muszę, słuchajcie, ogarnąć więcej światła, bo to nie ma sensu.
No wyszło całkiem spoko, te. Wiecie co? Zawsze mnie zastanawiało na przykład, co to robi. Czy jak się to wyciągnie, czy to wybuchnie, czy może coś innego się stanie. Ale to jest po prostu taka blokada, że jak byście mieli kolegę albo kogoś, wiecie, takiego, co nie chcielibyście, żeby się bawił waszym biurkiem, to możecie to zabrać. A jak włożycie z powrotem, to z powrotem działa. Także gitarka. Idę teraz zakładać tam z tyłu, to musimy wziąć miarkę. Właśnie. I teraz muszę jakoś sobie to wymierzyć, żeby postawić te nogi mniej więcej tak samo tutaj i tam. I teraz tamten koniec z tym końcem musimy połączyć taką rurą, więc ja to zrobię. I jak za sprawą magicznego przycisku zamontowałem to. Kurde, nie wiem, czy to wszystko nie waży trochę za dużo, ale no silniki w sumie podnoszą. Mam nadzieję, że się nic nie zepsuje, bo trochę drogie było to biurko. No i czekajcie, przejdę tutaj, tylko mi się tutaj telefon ładuje, bo mi brakło gniazdek, a chciałem wam pokazać, jaki sobie patent wymyśliłem. Tylko wyłączę tutaj jeszcze, bo konwersacje mam prywatne. Jak ja sobie wymyśliłem to, żeby po prostu nie trzeba było za każdym razem jakoś ustawiać tych lamp, bo mogę sobie tutaj jasność też regulować, ale jak ustawiłem raz, no to w sumie nie potrzebuję tego robić więcej razy. I sobie tak ustawiłem, żebym mógł podnieść to biurko dosyć wysoko. Zobaczę jeszcze, jak to będzie na live'ach wyglądać. I tutaj mamy kolejną listwę, która będzie właśnie od tej lampy i ona będzie jeszcze od jednej lampy, bo chciałbym tutaj mieć dwie lampy takie, tylko że na razie bieda, nie wysłaliście mi donate, to nie mam. Hyhy. I tu będzie jeszcze, jak tylko się dorobię kiedyś też, <laughs> to będzie jeszcze podłączony właśnie ten aparat, którym nagrywam i on będzie robił za kamerkę internetową. I myślę, że będzie sztosik, bo będzie o wiele lepsza jakość niż jest teraz. Ale taka Avermedia, jak widziałem w 4K, kosztuje 1000 zł, więc 1000 zł plus 300 z lampy, już mamy 1300. Także no to szkoda mi na razie tyle i no, ale dzięki wam udało mi się takie stanowisko piękne zbudować, więc dziękuję każdemu. Pamiętajcie, żeby ocenić ten filmik łapką w górę lub w dół, jeżeli wam się nie podobał. I zostawiajcie subskrypcję, bo chciałbym do końca tego roku wbić... Chciałbym, słuchajcie, do końca tego roku wbić to magiczne 100 tysięcy, więc mam nadzieję, że się uda oczywiście. Słuchajcie, może tu sięgnę? O, widzicie? Mogę się tutaj bardziej rozświetlić, wtedy jestem o wiele bardziej widoczny. Mamy też green screenka pięknie. I teraz patrzcie, skręcę jednak trochę tą lampę. Gdzie to jest? O. Robimy sobie tak. I teraz patrzcie, w sytuacji, w której chciałbym sobie włączyć lampę, a wiadomo, no nie wiem, nie chciałoby się tam sięgać za każdym razem, naciskam sobie jeden przycisk i lampa gaśnie. A gdy chcę ją zapalić, i mam lampę odpaloną. Myślę, że to dosyć sensowny patent. Nie trzeba się bawić nic, jest tylko przycisk. No i cóż, to będzie na tyle w tym filmie. Jeszcze pewnie będzie remont tego pokoju, no ale to na razie przez to wszystko się przeciągnie. Tyle ode mnie, miłego i pamiętajcie, oceniajcie. Słuchajcie, na samym końcu tego filmu zapomniałem jeszcze wspomnieć o dwóch rzeczach. Otworzyliśmy rekrutację do rol, więc chętne osoby zapraszamy na Discorda. Oczywiście dc.buzkaa.net. I mam do Was jeszcze jedną wiadomość, ponieważ prawdopodobnie już w przyszłym miesiącu uda mi się uruchomić pierwszy mój w ogóle życiowo pierwszy serwer w Minecrafcie, którego nigdy nie miałem, a zawsze chciałem mieć. Także zachęcam też do polubienia fanpage'a, ponieważ tam się będą pojawiać rzeczy, jak już będę wiedział, że na pewno wystartuję sobie z serwerem i naprawdę tak się z tego powodu mega cieszę, że nawet sobie nie wyobrażacie. I będzie to troszeczkę inny serwer, także spokojnie, nie zawiedziecie się, mam nadzieję taką oczywiście. Także polubcie mi fanpage'a, będę bardzo wdzięczny i w tym filmie będzie to na tyle. Żegnam się z wami oczywiście i pozdrawiam.